Kiedy spotykam się z kobietami, które przez pół życia się odchudzały, jak nie całe życie, to często słyszę, no ja siebie zaakceptuję i pokocham wtedy, kiedy schudnę. I jeśli masz podobnie, to chciałabym Ci powiedzieć, że nie schudniesz albo bardzo sobie utrudnisz to schudnięcie. A nawet jeśli schudniesz, to wcale nie poczujesz ulgi. Dlaczego? Bo stawiasz sobie warunek, który u podstawy jest fałszywy. Akceptacja i miłość nie może być warunkowa. Dlatego jeśli mówisz, ja zaakceptuję siebie wtedy, kiedy schudnę, no to tu od razu nie gra coś w tym zdaniu. Nie wiem, czy to czujesz, ale no tak jest. I też, żeby nie było, akceptacja nie jest równoznaczna z tym, że ty teraz usiądziesz na kanapie, to ja akceptuję siebie, nic nie robię ze sobą, bo ja akceptuję, taka jestem, tak się mnie Panie Boże stworzył <laughs> i tak mnie masz. No nie o to chodzi w akceptacji. Akceptacja jest przyjęciem faktu, czyli stoję przed lustrem i mówię tak, tak, tyle ważę, tak wyglądam, takie mam ciało. I przyjmuję to. I dopuszczam do siebie możliwość, że ja to ciało mogę pokochać. I teraz, jaki to ma związek z odchudzaniem? Motywów odchudzania może być wiele, natomiast najczęstszym jest właśnie to, że ja jak schudnę, to ja już się dobrze ze sobą czuła, ja się wtedy zaakceptuję, ja będę mogła siebie kochać, będę mogła już dbać o siebie i celebrować swoje ciało. No nie, tak nie będzie, dlatego że ten warunek już skreśla prawdziwość tego całego stwierdzenia. Jeśli twoim motywem odchudzania jest akceptacja, no to to jest chory motyw. I teraz nawet jeśli ty schudniesz i dojdziesz do tego momentu, w którym ty stwierdzisz, ok, mam wagę, super, moje ciało wygląda świetnie, to ty nie poczujesz ulgi, że uff, dobra, to ja teraz siebie kocham i akceptuję. Tylko ty będziesz żyła pod presją, że ty możesz to stracić, że możesz stracić tą miłość do siebie, tą akceptację, o którą przecież tak ciężko pracowałaś, tym, że przytyjesz. Dlatego jeśli ty chcesz zdrowo schudnąć, to musisz najpierw siebie zaakceptować, wziąć to swoje ciało i przyjąć je takie, jakie jest i dopuścić możliwość, że ty możesz je pokochać. Tutaj często może być pomocna taka perspektywa, że być może nigdy nie schudniesz, nie uda ci się. Wyobraź to sobie. No już do końca życia będziesz miała takie ciało, jakie masz teraz. I czy chcesz trwać w takim poczuciu, że ciągle nie możesz siebie zaakceptować, nie możesz siebie pokochać przez te kilogramy i tak do końca życia żyć? No zakładam, że nie. A dzięki temu, że ty się zaakceptujesz i przyjmiesz to ciało, jakie masz teraz, będziesz miała zdrową szansę, w sensie szansę, żeby obrać zdrową motywację do schudnięcia. Czyli na przykład zdrowie, albo to, że chciałabyś się poczuć lżej, albo że chciałabyś mieć jakieś większe możliwości uprawiania jakichś sportów, czy nie wiem, zdobycia jakiegoś szczytu, czy cokolwiek innego. Zachęcam Cię do przyjęcia tej perspektywy, że to, jaka jesteś dziś, jest wystarczające do tego, żeby siebie zaakceptować. I zachęcam Cię do tego, żebyś nie stawiała już sobie więcej warunków, że miłość do siebie, akceptacja jest możliwa tylko wtedy, kiedy Ty schudniesz. Bo Prawdopodobnie i tak się nie stanie, że ty nawet jak schudniesz, to znajdziesz sobie inny powód do tego, żeby siebie nie zaakceptować. I będzie to taka droga bez końca. A już nawet jeśli stwierdzisz, że tak, akceptuję siebie, to bardzo łatwo możesz to stracić. I to nadal nie jest życie z ulgą, taką, z takim spełnieniem, z taką radością bycia, taką, jaką jesteś i akceptacji, z radości z tej akceptacji. Jestem bardzo ciekawa, co myślisz o takim podejściu i zachęcam Cię do podzielenia się w tym w komentarzu poniżej.